Maksimum wysokości.
A tu już nie będzie takich, co w górę lecą?
Raczej nie, to fontany to raczej nie są już.
Burek! Burek, co ty?
Taki to wiesz, na pół powiatu nie widać raczej nie.
Zadawanie się z takim małym jest poniżej jego, jego godności.
Ale takich lecących w sensie, czy już nie będzie?
No, raczej nie. To
A on chyba coś się postanowił do domu.
A może zwykłe petardy ciągi tego typu?
I ja nie wiem, co się stało, bo on w ogóle mi nie odpisał. Jak myślisz?
Może to samo, co jak był u Bartka na osiemnastce.
Jezu, to ma przechlapane.
Tylko przynajmniej tam nie było kamieni.
Będę tylko jak ogon złamał, bo jak tak biegał z takim krzywym.
Dobra, wystartuje znowu ten pies.
Urósł potem, znaczy... Ja mówię.
Widziałeś wtedy? Jak mu ogon przegryzł jakiś pies. Tak szedł tyle do góry i złamał sobie tego było.
Palec mnie zamarzł.
A, to... To miejsce.